Ne. <laughs> Oby nie były biało-czerwone, białe, bo, bo gołąbki mogłyby... Mamy gołąbki. Ojejku, jakie zdenerwowane są. Chodźcie, chodźcie. Proszę, proszę, Jagódka, Jagódka, tak? I poczekaj chwilę, zaraz wypuścisz. I co, chłopczyk, tak? Proszę, a jak masz na imię, chłopczyku? Poczekaj chwilkę. No, Oskarowi damy drugiego gołąbka. I tak, dla pokoju dzieci i kobiety i mężczyźni oczywiście. Puszczamy. Uuu. Brawa, brawa, brawa. Flagę, o. To bardzo dziękujemy odważnym, wspaniałym naszym dzieciom, przyszłość naszego narodu. Guciu też coś jeszcze powiedzieć, tak?
Nasze dzieci mają żyć dla Polski. Nasze dzieci mają żyć dla Polski. Nasze dzieci mają żyć dla Polski.
Później, za chwilę.